Gromadzimy się w liturgii Mszy Świętej w Dniu Pańskim, aby złożyć Panu Bogu ofiarę eucharystyczną. Prośmy dobrego Boga, aby przyjął do szczęścia w niebie zmarłych tatę Czesława Kryńskiego z okazji imienin, mamę Kazimierę i syna Przemysława, aby ta ofiara Mszy Świętej była Bogu miłą. Przeprosił za swoje grzechy, słabości i zaniedbania. Komunikat Przewodniczącego Komisji Episkopatu Polski do spraw misji. Czcigodni bracia kapłani, drogie osoby życia konsekrowanego, siostry i bracia w Chrystusie, szanowni kierowcy, motocykliści, rowerzyści i wszyscy użytkownicy dróg. Lipcowe dni, które dla tak wielu są czasem wakacji i urlopu, przeżywamy w Polsce już po raz 24 Ogólnopolski Tydzień Świętego Krzysztofa. Tym razem ten obchód przypada w dniach 23-30 lipca. Jest to rozszerzone wspomnienie patrona kierowców i podróżnych Świętego Krzysztofa. Jest to czas, w którym pochylamy się z troską nad sprawami kierujących pojazdami wszystkich, którzy poruszają się po drogach. Oprócz zasiadających za kierownicą samochodów osobowych czy ciężarowych, coraz większą grupę stanowią tak zwani niechronieni użytkownicy, to znaczy motocykliści, rowerzyści i korzystających z urządzeń transportu osobistego. Ogromne zagęszczenie ruchu na wielu drogach i różnorodność pojazdów staje się dla wszystkich wyzwaniem, a także jest przedmiotem duszpasterskiej troski Kościoła. Chodzi bowiem o bezpieczeństwo, zdrowie i życie poruszających się po drogach, od Po seniorów. Znak błogosławieństwa kierowcom i poświęcania aut pojazdów ma nas mobilizować do mądrego korzystania z naszych pojazdów oraz przestrzegania zasad bezpieczeństwa drogowego oraz przypominać o naszej odpowiedzialności przed Bogiem. Musimy czynić wszystko, by brakiem rozsądku czy lekkomyślnością nie stać się przyczyną wypadku czy tragedii. Jako wierzący powinniśmy dawać świadectwo zgodnie z powiedzeniem: jestem chrześcijaninem także za kółkiem, tworząc wokół atmosferę życzliwości i kultury na drodze. Treść obchodów Tygodnia Świętego Krzysztofa nie wyczerpuje się jednak w duszpasterskiej trosce o bezpieczne poruszanie się po drogach. Integralną jego częścią jest także aspekt misyjny w jego praktycznym wymiarze. Uświadomić ma to nam też hasło tygodnia: z Kościołem na misyjnych drogach. Posłani przez Kościół misjonarze i misjonarki do wypełniania powierzonej im misji potrzebują narzędzi, którymi są środki transportu. Są one tym bardziej cenne w posłudze misyjnej, że w bardzo wielu miejscach, gdzie posługują misjonarze, trudno byłoby liczyć na jakiś inny rodzaj transportu, co skutkowałoby pozostawieniem ludzi bez sakramentu, opieki duchowej i wsparcia materialnego, a chorzy nie otrzymaliby koniecznej pomocy. Rodzaj pojazdu zależy od warunków geograficznych i rodzaju dróg, którymi misjonarze docierają do swoich wiernych. Tym razem pomocą polskim misjonarzom i misjonarkom w imieniu Kościoła w Polsce zajmuje się MIWA Polska, Stowarzyszenie na Rzecz Środków Transportu dla Misjonarzy, działające pod patronem Komisji Episkopatu do Spraw Misji. MIWA jako inicjator corocznych obchodów Tygodnia Świętego Krzysztofa co roku zaprasza kierowców i użytkowników pojazdów do udziału w akcji Święty Krzysztof. 1 grosz za 1 kilometr na pojazdy misyjne.
Każdy kierowca może złożyć w formie podziękowania za szczęśliwe podróże oraz opiekę i błogosławieństwo Boże podczas jazdy dobrowolne wsparcie na zakup pojazdów dla misji. W ten sposób kierowcy mogą stawać się misyjnymi współpracownikami i uczestniczyć w realizacji Chrystusowego mandatu misyjnego. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. W ubiegłym roku, 2022, dzięki zebranym ofiarom Miwa Polska zrealizowała 88 projektów na zakup 844 różnych pojazdów w 28 krajach świata, najwięcej w krajach Afryki i Ameryki Łacińskiej. 41 samochodów, w tym 3 busy, 1 ambulans do misyjnego szpitala w Kamerunie, 42 motocykle, 1 quad, 1 łódź motorowa i 1 motofurgon medyczny. Rozpoczęta też została budowa pływającej przychodni Serce z Polski do peruwiańskiej Amazonii. Katecheci współpracujący z polskimi misjonarzami i misjonarkami otrzymali 310 rowerów, zaś dla niepełnosprawnych na misjach przekazano 447 wózków inwalidzkich. Pomoc Miwa na te pojazdy wyniosła łącznie w ubiegłym roku 3 700 000 złotych. Jest ona bezcennym wkładem Kościoła w Polsce oraz indywidualnych wiernych i ludzi dobrej woli w realizację powszechnej misji Kościoła. Kiedy w tygodniu Świętego Krzysztofa wpatrujemy się w wizerunek niosącego Chrystusa, patrona kierowców i podróżnych, pragnę i tym razem zaprosić do udziału w akcji Święty Krzysztof 1 grosz za 1 kilometr i do solidarnego wsparcia na zakup pojazdów misyjnych.
Drodzy bracia i siostry, przyzywam wstawiennictwa świętego Krzysztofa i opieki Matki Bożej nad wszystkimi kierowcami i użytkownikami pojazdów oraz podróżnymi, a także dobrodziejami i współpracownikami misji i udzielam wszystkim pasterskiego błogosławieństwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ogłoszenia parafialne na 16 niedzielę znowu w ciągu roku. Intencji mszalnych. Jutro msza święta będzie rano o godzinie 9 o dar zdrowia dla Ireny Kostu. Adoracja Najświętszego Sakramentu od godziny 8 do 9. We wtorek o 9 za świętej pamięci Anny Zygmunt. W środę o 17:30 za Olgę Gierszewską, 23. rocznicę śmierci, o 18:00 świętej pamięci Bronisława Zylskiego, Teresy Konrada Orzełowskiego. Po mszy nowena do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Czwartek o 18:00 świętej pamięci Teresy Franciszka Andrzeja Gwizdzia, Dziadków z Obojga Stron. O 17:50 nabożeństwo do Ojca Pio. Piątek o 18:00 intencji księdza proboszcza z okazji urodzin intencjariuszy różańcowych. O 17:50 koronka do Miłosierdzia Bożego. W sobotę o 9:00 za świętej pamięci Marię Stokowiec intencja pogrzebowa. O 18:00 Renaty Stachowicz, 9. rocznicę śmierci. I w niedzielę o 8:00 świętej pamięci Mieczysława Otrożyńskiego, zmarłych z rodziny. O 11:15 na sumie do świętej pamięci Ireny Kleina. Jutro przypada wspólnie obowiązkowo świętej Kingi Dziewicy. We wtorek święto świętego Jakuba Większego Apostoła. Także czcimy w tym dniu świętego Krzysztofa, męczennika z połowy III wieku, patrona kierowców, przewodników, pielgrzymów, podróżujących i orędownika w śmiertelnych niebezpieczeństwach. Podczas wakacyjnych wojaży prosimy go o opiekę, by szczęśliwie i cało powrócić do domu. Obrzęd błogosławieństwa kierowców pojazdów we wtorek po mszy świętej. Serdecznie zapraszam.
W środę wspomnij obowiązkowy świętych Joachima i Anny, rodziców Najświętszej Marii Panny. Jest to dzień modlitw za rodziców, babcie, dziadków, za najstarszych parafian, starców i emerytów. Warto zwrócić się w modlitwie do tych świętych małżonków, prosząc o pomoc w budowaniu silnej Bogiem rodziny. Módlmy się też za rodziców żyjących i powołanych już do wieczności. W sobotę przypada wspomnienie obowiązkowe świętej Marty, Marii i Łazarza. Módlmy się o sprzyjającą pogodę i pamiętajmy też o ciężkim trudzie rolników podczas żniw. Pamiętajmy, że każda kromka chleba to pot i wiele godzin ludzkiej pracy. Szanujmy to i nie przestawajmy im życzyć w czasie żniw. Szczęść Boże. Dziś przed Kościołem nowy numer czasopisma Pielgrzym. Dziś po mszy świętej zbiórka do puszek. Miwa Polska, akcja 1 grosz za 1 kilometr. Jest to ofiara na pojazdy misyjne. Wszystkim, którzy obchodzą w tym tygodniu swoje imieniny, urodziny czy jubileusze, życzę zdrowia i błogosławieństwa Bożego. Zapewniam ich o modlitwie w czasie środowej nowenny. Boże błogosławieństwo niech towarzyszy naszej pracy i naszemu odpoczynkowi. Wszystkim życzę dobrej niedzieli i dobrego tygodnia. Szczęść Boże.